Kochani, w naszej parafii dzisiaj jest, nawet jak ktoś tego nie zauważył, to ufam, że w takiej atmosferze wiary bardzo wyjątkowy dzień. Związany z sanktuarium, a jeszcze bardziej związany z obecnością symbolu Ducha Świętego, który jest w sanktuarium od dwudziestu pięciu lat. Ja nie ukrywam, że ten dzień przeżywam właśnie ze świadomością obecności nie tyle symbolu Ducha Świętego, ale Ducha Bożego, który działa w nas wierzących, który działa w Kościele. Kochani, zanim do Bożego Słowa wprost, to chcę przywołać takie słowo, które myślę, że wielu z nas dobrze zna. Kiedy Pan Jezus zapowiadał przyjście Ducha Świętego, to mówił zatrwożonym uczniom, żeby się niczego nie bali, bo On pośle im Ducha Świętego, który przypomni im to, co Jezus im już kiedyś powiedział. Jeszcze raz. Duch Święty, kiedy przychodzi, przypomina o tym, o czym już uczniowie Jezusa słyszeli od Jezusa. I teraz, kiedy my dzisiaj w Kościele całym słyszymy Ewangelię dzisiejszą, to jest Jezus słyszy zaczepne pytanie. Od jednego z uczonych w prawie Jezus słyszy pytanie, które jest w prawie, czyli w Starym Testamencie, przykazanie najważniejsze. I Pan Jezus, przywołując stare prawo, mówi coś, co ten człowiek już znał. Będziesz miłował Boga i będziesz miłował bliźniego. Kochani, wierzę w to bardzo, że dzisiaj, w tą niedzielę, Duch Święty przypomina nam, Kościołowi, coś, co można by nazwać elementarzem wiary. Wielu z was jesteście rodzicami dzieci. I dzisiaj chcę wam też jako rodzicom powiedzieć, że dziękuję każdemu z was, każdej mamie i każdemu tatusiowi, ojcu, za to, że w wychowaniu dzieci uczycie wasze dzieci rzeczy bardzo prostych. Na przykład tato uczy swojego syna, że ma szanować swoją mamę.
Że nie może się odzywać byle jak, bo to jest jego mama. Albo że jak odchodzi od stołu, to nie odchodzi byle jak, rzucając wszystko. Tylko zanim wstanie, mówi dziękuję. I że jak narozrabia, to musi posprzątać po sobie. I jak spotyka starszą panią, która mieszka w klatce albo w sąsiedztwie, to nawet jak jej nie zna, to dobrze jest, żeby się ukłonił i powiedział dzień dobry. Zobaczcie, to jest przecież proste. To jest jak elementarz dla życia. Ja przywołuję tę sytuację, bo myślę, że czasem wy jako rodzice, kiedy wasze dzieci rosną, od czasu do czasu przypominacie im ten, ten elementarz. I myślę, że dzisiaj Duch Święty w naszym Kościele właśnie tak mówi, że porusza te strony, które my dobrze znamy, albo te struny, które my dobrze znamy. Będziesz miłował Pana Boga z całego serca, ze wszystkich sił, z całego swojego umysłu, a bliźniego jak siebie samego. I można powiedzieć, no przecież to jest wszystko jasne. Ale myślę, że na naszych oczach, na, na, w tych czasach dzieje się coś takiego, że ten elementarz jakby świadomie miał być podważany albo potargany, mówiąc, że to już jest nieaktualne. To było dobre kiedyś. Kochani, kiedy przygotowywałem się do dzisiejszego dnia i modliłem się i czytałem tę Ewangelię, to pomyślałem sobie i zobaczyłem, o, to tak jak Krzysiu z Marzeną, rodzice Beniamina i innych dzieci wybudowali stosunkowo niedawno dom. I myślę, że ten ich domek, ten ich dom, jedną z ważniejszych rzeczy, które ma w sobie, to jest ten fundament, na którym zostało wszystko posadzone. I zdaje się, że oprócz tego, co stanowi ściany i dach, to ta płyta i ten fundament zdaje się być najistotniejszy. I wydaje mi się, że dzisiaj jest czas, w którym ktoś jakby podszedł pod ten dom i chciał ten fundament wyrwać z tego domu. I wszystko zaczyna się chwiać. Kochani, wierzę, że Duch Święty dzisiaj w Kościele przypomina nam rzeczy właśnie tak proste, takie elementarne. Kochaj Boga.
i kochaj bliźniego. Kochani, wierzę, że ten dzień jest nam właśnie dany po to, żebyśmy to sobie jeszcze raz przypomnieli, zobaczyli i tym żyli. I na sam koniec. Kochani, to dzisiejsze drugie czytanie, które Krzysiu przeczytał, ono jest w sumie niezwykłe. To jest fragment listu świętego Pawła do Tesaloniczan i Paweł pisze, to jest w ogóle pierwszy rozdział pierwszego listu. To są dwa listy do Tesaloniczan, a to jest sam początek. I Paweł pisze tak. Wiecie, jacy dla was byliśmy, przebywając wśród was, a wy, przyjmując słowo pośród wielkiego ucisku, z radością Ducha Świętego staliście się naśladowcami naszymi i Pana i okazaliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i Achai. I teraz uwaga, Paweł pisze tak. Nie potrzeba mówić ani pisać o czymś wielkim, dlatego że tam, gdzie wy byliście, wasza wiara była widoczna. Wszyscy widzą waszą wiarę. Dotyka mnie to słowo, bo wierzę, że w tym ukryta jest, ukryte jest pragnienie Boga, który mówi, jak kochasz Boga i kochasz bliźniego, to każdy, kto na ciebie patrzy, widzi twoją wiarę. Twoja wiara stała się widoczna dla wszystkich. Kochani, chcę razem z wami prosić Ducha Bożego, aby nas tak wspierał we wszystkim, co robimy, w naszym domu, w miejscu pracy, wśród znajomych, tam, gdzie jesteśmy, żeby nasza wiara okazała się być widoczna, nawet jak nie musimy mówić. Kiedyś papież Franciszek powiedział tak: głoście Ewangelię zawsze i wszędzie, a jak trzeba, to nawet ustami.
Głoście Ewangelię waszym życiem. A jak trzeba, to nawet słowami. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten elementarz wiary. Dziękujemy Ci za tych, którzy nas wychowywali, którzy uczyli nas pacierza, którzy uczyli nas kochać Ciebie i którzy uczyli nas szacunku dla innych. Panie, posyłaj nam Twojego Świętego Ducha, aby nasza wiara była widoczna i aby dzięki naszemu życiu inni poznali Ciebie i byli jak my zbawieni, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.